Uwielbiasz uczucie świeżości po kąpieli, więc Pampers Active Baby daje Ci jedyną pieluszkę z testowanym klinicznie balsamem Bath Fresh, która daje Ci coś nowego. Pomaga czuć się świeżo jak po kąpieli przez całą noc. Pampers Active Baby. Świeżość kąpieli przez całą noc.
Witaminy, co się bawią jak misie? Oto nowość! Kinder Biovita Gumisie.
Ten wesoły jak cytryna, a ten zdrowy jak malina. Ten ma moc pomarańczy, od witamin każdy tańczy.
Kinder Biovital Gumisie! Zdrowo zakręcone! Twoje ulubione!
Scooby zaprasza do zabawy.
To tutaj. Jesteśmy nad morzem.
Co za wspaniałe miejsce na wieczorny piknik.
Tym razem straszyć będzie Nurek.
Rany, z morza wychodzi duch!
Nie wiem, co tu się dzieje, ale chyba coś podejrzanego.
Gdybym wiedziała, że staruszek będzie tak rozrabiał, zostawiłabym go w morskich odmętach.
Scooby, gdzie jesteś? W sobotę o 10:05.
Numery twoje znamy.
W krainie baśni żyła piękna księżniczka, która nieoczekiwanie znalazła się w centrum wielkiego miasta.
Uratuję cię! Cisza! O co biega? Gdzie nadobna dziewica?
Czy odnajdzie się w naszym świecie?
Żegnaj się ze światem, cuchnące monstrum! Pokonałem tę stalową bestię, kmiecie! O, w mordę jeża.
Jakbyś się urwała z jakiegoś Disneya.
Czy to niedobrze?
Zaczarowana w kinach od 18 stycznia.
Przywiązać Nestle Chocapic! Nie możemy stracić tej góry czekolady!
O nie! Płatki Chocapic!
Nie! Ten smak czekolady w każdym płatku! Moje Nestle Chocapic! Muszę uratować czekoladę!
Chocapic zaraz będą bezpieczne!
Super! Już prawie czuję smak całej tej czekolady!
Pigo! Rekin, wracaj!
Tylko z moim Nestle Chocapic! Misja wykonana dla Nestle Chocapic!
Chocapic!
Czekoladowa pycha!
Lalką miesiąca została cukierkowa Majtin. Blond warkocze róż, błękit i mus truskawkowy. Modne shorty i sportowa bluza. Kozaczki na koturnach, sprzęt muzyczny i elegancka torebka. Zbierz całą kolekcję. Lalka stycznia. Cukierkowa Majsin.
Ale promocja! 20 gramów gratis w kubku lub dwa kubki gratis do czteropaka. Można zbaranieć. Jogurty Danone pyszny. Dla każdego coś dobrego.